Bedwars, ale co killa moje biurko będzie stawało się coraz większe. Więcej informacji na temat biurka usłyszycie za chwilkę, a teraz sprawdźcie sami, jak mi poszło. Fryzura fresh, broda fresh, fryzura fresh, fryzjer wjechał, $1 000 000. A ty co się tam gapisz? Co ty robisz? A, chcesz zostawić suba? Nie obniżę biurka. Nie idzie niżej. Eluwina! No, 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 dawaj, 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 dawaj. Mamy to! 2 centymetry to nie jest dużo. Ale pamiętajcie, nie sprzęt, a technika. Znaczy się co? Ale powiem wam szczerze, teraz jest dla mnie ciutkę za wysoko, nie? Te 2 centymetry robi różnicę w gameplayu, także no, jest trochę ciężej. Ale o to w tym chodzi. Challenge nie mogą być łatwe. Rozumiesz to? Siemanderu! Nara! Dawaj, dawaj, niszcz, niszcz, niszcz! Tak, mamy! Ktoś coś postawił! O! Ej, zginął! To ja niepotrzebnie tutaj skaczę. Już mi jest ciężko. <laughs> Panowie się tuleją, a ja sobie tutaj wstawię TNT. Przykro mi. Pa, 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 on nie wie. Zaraz oczywiście podniosę biureczko, nie ma problemu. No, dawaj, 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 dawaj! I o 6 cm podnosimy biurko. Tak jak już zdążyliście zauważyć, biurko na swój sposób jest niezwykłe, ponieważ posiada elektrycznie podnoszony blat. Jest to jedna z lepszych zabawek, jakie ostatnio miałem. A mowa tutaj o biurku od SPC, a dokładniej SPC GD700S, bardzo obszernym i głębokim blatem. Biurko posiada gumowe przepusty na kable, metalowy wieszak na słuchawki, metalową półkę na przedłużacz, wcięcia na uchwyty do monitorów, posiada także karbonową oraz matową powłokę blatu, a to wszystko daje nam mega stabilną konstrukcję, która utrzyma do 80 kg obciążenia. Korzystam z biurka już jakiś czas i jest ono dla mnie zbawienne przy montowaniu filmów, gdyż mogę sobie po prostu wstać i odciążyć plecy. Tak, sąsiedzie, wierć mi teraz! Podsumowując, jestem bardzo zadowolony z tego biurka, no i jak go dostałem, to bawiłem się nim jak dziecko przez pierwszy tydzień. Nawet do tej pory się bawię. Cześć! Dobra, ja mam 200 IQ zagranie. Nawet jest okej. Ej, mordo, napisz w komentarzu, ile jest u ciebie stopnia aktualnie. U mnie jest 23. Aha, ja do niego idę, a on nie ma łóżka. Dobra, to lecimy Wojda. O nie, przecież... Muszę uważać, bo niebieski się odrodził. Dobra, nie widział mnie ziomeczek. Siemandyru. Dobra, ja sobie prota zdążyłem kupić. Oj! Jak pory roku Vivaldiego. Zmienia się światło w twoich oczach. Czy tam świat? Nie wiem, odbijamy dzisiaj. Elo! Problem może? Nie, jednak nie. Dziękuję. Dobra, zaraz będę musiał wstać. Kurde, jakoś go... Trzeba będzie... No właśnie tak to trzeba zrobić! Chodź, chodź! Opa.
Nie ukrywam, że jest już troszeczkę wysoko do biurka. Zaraz będę musiał albo stać i się garbić, albo siedzieć i być jak podwieszony. Chłop leci do mnie, może zdążę. Ej, zdążę na luzie. Stary, myślisz, że ja naprawdę przebiegnę, żebyś ty mnie tam zrzucił? Nie ma takiej opcji. Cześć. No już jest wysoko, nie? O! Kurde! Zawału dostanę, chłopie! Oh shit! Uciekam! Okej! Słaba sprawa. No, padaj! Dobra, ja stąd zwijam i 2 centymetry. Dobra, kurde, już <laughs> siedzę jak jakiś koksu. Elo? Dawaj, szybka ucieczka! Oj, to może nie wyjść. Ej, wyszło! Nie! Żyję. Zawał. Ale na pewno wszystko u ciebie dobrze, bo ja się o ciebie martwię, stary. Ma być dobrze. Takie masz być. Nie ma go, jest! Ja już tutaj ledwo co dosięgam. Zaraz będzie trzeba stać. Dobra, lecimy na środek. Oj, oj, oj. Siemano! Wariaciku! Oj, nie, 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 nie. No, padaj! Dobra, mamy to! A czekajcie, jakbym wstał? Nie no, za nisko. Trzeba jeszcze zrobić 2 kile co najmniej, żebym sobie mógł wstać na spokojnie. Szybko, bo nie ma odkrytego bo ma odkryte wyro, znaczy się. Danielus! Elo! Ho, ho, ho! Dzień dobry! O 2 centymetry. 90 centymetrów już jest. Kurde, no będę musiał zaraz wstać. Już ledwo co dosięgam. Na ogół, kręgosłupie, chciałem cię przeprosić za dzisiejszy film. To nie tak, że chcę cię zniszczyć. Serio, weź wybacz. Oho! Ty, nie pomieszało ci się coś? Dobra, trzeba wstać, widzowie. <laughs> Czekajcie. Nie no. Co to jest? Człowieku, szybko trzeba kile nafarmić. Oj, garbaty będę po tym filmie. Czy w sumie już jestem? Leci do mnie ziomek. A, nie, jednak nie. Jakby go sobie tak na szybko ominąć. Dokładnie tak. O, leci za mną. Szybko, szybko, szybko. Pa, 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 jak go zrobię. O, fuck! No jednak nie. Dobra, 90 centymetrów, znowu wracamy. W sumie dla mnie trochę lepiej. O nie, o nie, o nie! Padaj! Padaj, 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 stary, proszę! Jest, mamy to! No i znowu 2 centymetry. Ja się garbię, a co tam u was? Jak tam? Situation? W porządku chyba, co? To powinien się nazywać jak nie grać w jakiekolwiek gry, bo dostaniecie skoliozy. Oj, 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 oj. O, zginął! To było dziwne. Muszę cię zabić, byku, przykro mi.
Jeszcze co najmniej ze 4 cm by się przydały, żeby normalnie móc stać. Już wiem, co czuła moja mama, kiedy stała nade mną, gdy robiłem lekcję. Oj, no nie, gdzie od tyłu? Chamie! To w sumie nic nie muszę zrobić z biurkiem. O człowieku! Sia bobsleigh! O, no, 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 no nie, no nie! Ja muszę teraz... Dobra, to teraz nie, siadam. Człowieku. Nara. No i znowu trzeba wstać. Błagam, czy ja w końcu mogę stanąć, bo moje plecy się rozpadną na dwie części po tym odcinku. On chyba nie wie, znaczy chyba nie wiem. Wie! Dobra, spadł! Lecimy, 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 dawaj! Nara, ziomek! Nie, nie, co? Nawet mnie nie próbuj cofać. Siemano! Masz patyk z knokiem? Ojej, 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 ojej. To jest ten moment, ta chwila. Może w końcu stanę na nogi. Nara! <laughs> Ja jeszcze nagrywam, widzowie, przy zamkniętym oknie, żebyście nic nie słyszeli. I jest mi już tak gorąco, a ja tu się jeszcze gimnastykować muszę. Siemandyru! Nara! Już jest coraz lepiej, moi drodzy. Ty tam obserwuj, czy aby się dobrze nagrywa wszystko. Nara! I siemano! O kurde, 2 kile! Zaraz, zaraz, zaraz wszystko podniesiemy, spokojnie. Tylko tego jeszcze trzeba zabić. Zwijam stąd. Jest luksusowo, mogę stać! <laughs> Jak wam plunąłem do mikrofonu, to sorry. Pff. Ale mnie plecy bolą, o kurde. <laughs> W opisie będzie reflink do ortopedy. Siema! Ta, łuk masz! Cię zgrzało, czy cię nie zgrzało? Nara! 105 centymetrów. Robi wrażenie. Teamuje się ktoś, bo słaby jestem. Coś ty napisał? Zaraz was zgłoszę, panowie. Będę confident. Wiem, to żart był. Mhm. Każdy się tak tłumaczy. Nie, dużo tego! Spadaj! Spadaj! No padaj! No ty se wziąłeś nożyce! Niech... O, uruchomiłem milion rzeczy naraz. Co to za popaprany odcinek? Siemano! Padaj, stary, proszę, ja muszę tutaj, wiesz. Nara! <laughs> 107 centymetrów. Cześć. Illumina, dawaj! No gin! 109.
<laughs> Naru! 111, już jesteśmy coraz bliżej, już no mogę normalnie stać. Siemano! Uj, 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 uj. Odpał? Tak, jestem odpał. No, jest! Jeszcze 5 cm do fulla. Jeju, jak fajnie. Plecy nie bolą. Za ten ból pleców zostaw lajka. Ilu? Nara. 117, jesteśmy już prawie na samej końcóweczce. A ty aby na pewno tam się dobrze masz? Pytam ostatni raz. No i super. No! 119. Pa, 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 pa. Szybko. O, on tam uciekł. Aha, bo on nie ma łóżka. Nie! O nie! Jeszcze gościu mi zabierze itemy z generatora. Siemano! No, nara! Wracamy 119. Nie! Nie! Co to było? O! Nie, no nie, on już jest u mnie. Czym ty do ludzi? Wojtuś. Nie. Wojtek, Wojtek nie tak agresywnie. Wojtek. Ja się teraz pocę i tryharduję i na spokojnie zrobimy całą wysokość biurka. Nara! Jeszcze 2 kile. Dawaj, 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 dawaj. Siemanu! Jeszcze jeden kill, moi drodzy. On mnie nie widzi, pa. No, dawaj! Jest! Moi drodzy, tak się prezentuje biurko na 1,20 m. Czyli idealnie dla mojego wzrostu, żebym sobie na spokojnie mógł stać. Ja pier...